Jest niedziela, 25 marca chyba. Słońce świeci, na polu już tam trawa wzrasta, ptaki ćwierkają. Generalnie jest wiosna. Jest jeszcze jeden zwiastun wiosny, a mianowicie ruszyła A-klasa. I w związku z tym wybieram się dzisiaj na mecz najlepszego klubu Sporting Leźno. No jesteśmy, jest już 1-0. Niestety nie widzieliśmy bramki przez Maćka, który się opierdzielał. Kolejny piknik, misiek. Tutaj topór jak zwykle sobie człapie tak spokojnie. I 2-0. Strzelcem bramki topór. Niewiarygodne. Naprawdę, akurat to jest niewiarygodne. Ale tutaj mamy przykład klasycznych kartofliskowych, w cudzysłowie, kibiców.
Żaden kartofliskowi, przepraszam bardzo.
Widać zmęczenie po sobotniej nocy i niedzielnym poranku. I klasyczny pet.
Kosa zrobi, kosa!
Kasy. Ale kasy frajera. <laughs> Tutaj uwagę przykuwa również grupa ultrasów. Warto dla nich wpaść na.
Z tą blizną na Nie, bo nie mogę chodzić.
<laughs> Ole, kapitalna dziurka.
Tak. O, jak się ten siwy dogonił.
Ja skiba co tam dziuruje, nie mam pytań. Ajajaj. Ręce same składają się do plastu.
Siwy tu byś biegać!
Oj, tutaj sędzio. Tak moją uwagę zwraca w sumie dość duża ilość kibiców. Pojawiła się dzisiaj na stadionie wiejskim w Leźnie. Aj! Kibic mówi, panda wkręcaj, no i wkręcił. Au, 3-0. Czy Toporowi starczy sił, żeby dobiec do piłki?
Nie, po wczorajszym dniu nie.
Ale tutaj Misiek mówił, że uwagę zwracają nie tylko ultrasi, ale też ultraski. Dla nich też warto przychodzić na te mecze. Siedzi czy nie? Ty kurna, myślałem, że w sieci. Ciekawe mi zwrócił uwagę. Tutaj za nami loże pipowskie. Tutaj widać osiedlowy monitoring, ale widać kibiców w oknach.
Osiedlowy monitoring.
I mamy przerwę. Ale ultrasi nie mają przerwy. Dobra.
Idziesz do sklepu, weź
Jest przerwa, równa się czas do sklepu. Co, Kamil, kupiłeś dobrego?
i chipsy.
Zestaw kibica na drugą połowę.
Ty świr, kurwa.
W przerwie na bocznym boisku mecz dzieciaków. Nawet psy wpadły pokibicować. Tam seria rzutów wolnych. I jadą. No i tu klasyczny piknik. Słońce świeci.
Dawaj, Peszko!
No, na boisku dzieje się niewiele. Ale tu się dzieje, gościu. Powiem tak, klasa. O, wróbelek pokręcił.
Brawo, Seweryn!
I <clears throat> boisko opuszcza bliźniak. Tak jest, na boisku Ramzes. Tutaj widać, że Justyny serce mocniej chyba zabiło w tym momencie. Ua! Dobre.
Ja też, no teraz taką bekę sobie.
Szybciej piła. Kurna, słup mi Ramzesa zasłania.
Ja nie wygląda, kurwa, czarny też.
I 4-0. No bo się minął, dał Oskarowi. Dość niecodzienna sytuacja. Boisko opuszcza bramkarz. No tak, i wchodzi bramkarz. Patryk Młyński. Ciekawe, jak się zaprezentuje młody bramkarz.
Chujowo.
Dobrze podsumowałeś. Sędzio, no to żółtko.
Pojebało cię!
Ten amator sztycha nie zrobił. Sypnij tym herbatnikiem w końcu, kurna, ile można. Już ich tam połamią zaraz. I boisko opuszcza <laughs> Węcywek. Jakub Toporek. A w jego miejsce? Nie widzę. Ej, przypał, akurat nie nagrałem bramki. Rydel się obciął i Patryk się obciął, nie? Znaczy oni przeskoczyli, piłka przeskoczyła nad nimi. No i tyle, no.
Po prostu słabo w chuj.
Maciek podsumował, że słabo w chuj.
Ten stary zrobiony chyba. Kto to jest?
<laughs>
A ten. Myślałem, że na organach grałem bez piłki.
Kto na organach?
No ten właśnie biegnie.
Czemu?
No takie truchło.
<laughs> Ojej. Ja bym powiedział, że offside.
Ja pierdolę.
I 4-2.
Na chuj te bramka. Weź koło nich stoi na bramce.
Kardynalny błąd obrony.
Będą emocje w końcówce.
Angielska.
Podoba Liga.
Co Maciek tam podsumujesz?
Ja?
No.
Chujnia z grzybnią.
Jakby ktoś miał wątpliwości co do poziomu rozgrywek, to przypominam, że jesteśmy na pikniku.
Znajdź sens swojego życia. Odnajdź.
O ja!
Ewidentnie budował napięcie w tym meczu.
<laughs> Maciek, poproszę o komentarz.
Ja pierdolę.
Amatorzy z Kiełpina.
Ale Szymek dał piłę fajną. Ja, dobre to było! Jest! 5-3. Panda wyjaśni. Boisko opuszcza Panda. W jego miejsce taki jeden.
W miejsce wchodzi zawodnik wchodzący.
Ściśnij się tutaj na usta stwierdzenie, że nie wiesz co robić, przyjdź na Sporting. Sporting Leźno to klub, który ewidentnie przyciąga
Nie wiesz, spać dobrze,
i najmłodszych, i najstarszych kibiców na balkonach. I Maćka, co jest nie lada wyczynem. Panowie, jakieś podsumowanie tego spotkania?
Spotkanie dało nam wiele, wiele emocji. Obie drużyny stworzyły sobie mnóstwo sytuacji. Drużyna z Leźna okazała się lepsza i wygrała to spotkanie 5-3.
Który gol najbardziej Ci się podobał? Ten Rydla?
Tak, ten
<laughs>
Trzeci dla Kiełpina.
No tak, ten Rydla.
albo
No, także meczik się zakończył. Szkoda tylko, że nie nagrałem bramki Oskara, ale kto mi relacjonował ponoć magiczna akcja. Tam pięteczki, nie pięteczki. No tak, ale Topór to różne bajki opowiada, to trzeba było Widzieć. Warto było przyjść, obejrzeć. Ultrasi pokazali klasę. Naprawdę genialna oprawa. Było na co popatrzeć. Tak jak na boisku się kopali po czołach, to ultrasi dawali czadu. I na odwrót, także summa summarum, zarąbiste widowisko. Właśnie dzięki takim meczom, dzięki takim drużynom, A klasę da się lubić. No i co, niedziela udana. Dlatego warto chodzić na Sporting. Dziękuję, dobranoc.